Psalm sześćdziesiąty czwarty. Kierownikowi chóru. Psalm Dawidowy. Boże, słuchaj głosu mego, gdy się żalę. Zachowaj me życie od strachu przed wrogiem. Chroń mnie przed gromadą złoczyńców i przed zgrają źle postępujących. Oni ostrzą jak miecz swe języki, a gorzkie słowa kierują jak strzały, by ugodzić niewinnego z ukrycia. Znienacka strzelają, wcale się nie boją. Umacniają się w złym zamiarze, zamyślają potajemnie zastawić sidła i mówią sobie: któż nas zobaczy i zgłębi nasze tajemnice? Zamach został obmyślony, ale wnętrze człowieka, serce jego jest niezgłębione. Lecz Bóg strzałami w nich godzi, nagle odnoszą rany. Własny język im gotuje upadek. Wszyscy, co ich widzą, potrząsają głowami. Ludzie zdjęci bojaźnią sławią dzieło Boga i rozważają Jego zrządzenia. Sprawiedliwy weseli się w Panu, do Niego się ucieka, a wszyscy prawego serca się chlubią. Amen. Chrystus zmartwychwstał. Kochani, dziś rano obudziłem się przy słowach naszego Pana, Jezusa. Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni. Wziąłem sobie to zdanie do serca i zacząłem się modlić, chcąc jednocześnie przygotować się do dzisiejszego psalmu. Opowiem wam na przykładzie swojej osoby, jak niepojęta jest cierpliwość Boża w stosunku do naszego nawrócenia. Około dwunastu lat temu, gdy jeszcze nie znałem ani naszego Pana, ani dobroci Bożej, miałem przykry upadek. A mianowicie pobrałem zapłatę za kradzież, której byłem świadkiem. Zapłacono mi za moje milczenie. Myśląc, że nikt się przecież o tym nie dowie, przyjąłem zapłatę. Zadowolony przez resztę dnia położyłem się spać. Aż do momentu, gdy obudził mnie telefon z samego rana.
Wówczas zostałem wezwany na rozmowę w tej sprawie, na której skłamałem, twierdząc, że taka sytuacja nie miała miejsca. Gdy pokazano mi, iż kłamię, przyznałem się do winy. Dano mi drugą szansę naprawienia swoich błędów, choć w tamtych chwilach nie wiedziałem, skąd owa szansa pochodzi. Lecz nasz ukochany czuwał i za sprawą Ducha Świętego pracował nad moim nawróceniem. Minęło kilka ładnych lat od tamtego zdarzenia, aż przyszedł moment mojego nawrócenia i powrotu do źródła miłości. Gdy wyznałem swoje grzechy i błędy naszemu Zbawicielowi w konfesjonale, Duch Święty dalej pracował i pracuje każdego dnia nad moją osobą. Minęło kolejnych kilka ładnych lat, aż pewnego deszczowego dnia, bardzo wczesnym rankiem, około piątej, gdy szedłem do pracy, miałem głowę skierowaną ku ziemi. W kałuży zobaczyłem pieniądze, całkowicie zmoczone. Szybko rozejrzałem się dookoła, by zawołać ewentualną osobę, która by je zgubiła. Ale w promieniu całego mego wzroku nie dostrzegłem żywej duszy, co wcale mnie nie zdziwiło z powodu tak silnego deszczu. Zebrałem owe pieniądze, delikatnie, by się nie rozpadły, i udałem się szybko do pracy. Gdy już wysuszyłem pieniądze, zastanawiałem się, co z nimi zrobić. Postanowiłem, że przekażę je potrzebującym na jedzenie. Dopiero później przypomniałem sobie, że była to ta sama kwota, którą kiedyś przyjąłem, będąc świadkiem kradzieży. I dotarło do mnie, jak dobry jest Pan. Dlaczego o tym opowiadam w kontekście tego psalmu? Ponieważ czasami można odnieść wrażenie, że Bóg nie działa tak szybko na nasze modlitwy, jakbyśmy tego oczekiwali. Na moim przykładzie chciałem wykazać, że Bóg nie tylko słucha, działa, ale i odpowiada na nasze modlitwy. Co by się stało, gdybym ja dwanaście lat temu został ukarany i nie otrzymał drugiej szansy naprawienia swoich błędów? Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni. Sąd pozostawmy Panu. My skupmy się na naszej pracy z Duchem Świętym, nad naszym nawróceniem. Albowiem sprawiedliwy weseli się w Panu, do Niego się ucieka, a wszyscy prawego serca się chlubią. Błogosławionego czasu na modlitwie z Panem Bogiem. Amen.